Vault Boy to maskotka korporacji Vault-Tec, pojawiająca się w jej reklamach, filmach instruktażowych oraz na produktach. Zawsze uśmiechnięty blond chłopiec, występujący najczęściej w żółto-niebieskim kombinezonie mieszkańca krypty. To także jeden z symbolów serii Fallout, który towarzyszy nam w zasadzie od początku. Wykorzystywano go do wizualnej prezentacji profitów i statystyk gracza. Z czasem zaczął pojawiać się coraz częściej. W pierwszych Falloutach nie miał imienia. W dołączonym do jedynki podręczniku jest nazywany Vaultmanem. Twórcy Fallout Tactics nazwali go błędnie Pip-Boyem, co naprostowali później Tim Cain, Leonard Boyarsky i Chris Avellone, twierdząc, że od zawsze miał być Vault Boyem lub Fallout Boyem. Vault Boyem oficjalnie zaczęto nazywać go już po przejęciu marki przez Bethesdę. W świecie Fallouta pierwotnie twarzą Vault-Tec był znany hollywoodzki aktor Cooper Howard, mąż Barb, wysoko postawionej dyrektor korporacji. Lecz po tym jak odkrył prawdę o planach pracodawcy, ich drogi się rozeszły. Stanowił on jednak inspirację do stworzenia Vault Boya. Nowa maskotka przejęła chociażby jego zawadiacki uśmiech czy kultowy gest kciuka uniesionego w górę. Przez lata fani serii spekulowali, co on oznacza. Okej, czy może test kciuka? Według niego, jeśli atomowy grzyb jest większy niż wyciągnięty kciuk, to znaczy, że znajdujemy się w strefie rażenia. Jest to jednak mit, ponieważ wszystko zależy od mocy ładunku. Puszczone oko, uśmiech i kciuk w górę mogą też wyrażać zadowolenie, prawdopodobnie z usług firmy. Wesoły marketing. I wiecie co? Obie te teorie okazały się prawdziwe. Brian Fargo przyznał, że gest miał wyrażać pozytywne nastawienie Vault Boya i nie stało za tym nic więcej. Test, regułę kciuka skanonizował dopiero serial. Cooper poznał tę metodę sprawdzania skali atomowego wybuchu podczas służby w Marines, o czym opowiada swojej córce Janie podczas występu na przyjęciu urodzinowym. Ulubionymi kolorami Coopera były właśnie niebieski i żółty. Niewykluczone, że Barb miała wpływ na wygląd kombinezonów krypciarzy. Vault Boy jest optymistą, charyzmatyczny i pracowity. Nawet w trudnych sytuacjach nie traci głowy i nie zdaje się przejmować cierpieniem, swoim jak i innych. W niektórych animacjach przejawia sadystyczne skłonności. Tak jak cały Vault-Tec jest psychopatą, za którego uśmiechem kryją się złowrogie intencje korporacji. W dwa tysiące pięćdziesiątym czwartym roku otrzymała ona od rządu Stanów Zjednoczonych zlecenie na budowę schronów, mających zapewnić bezpieczeństwo populacji kraju w wypadku wojny nuklearnej. W rzeczywistości budowę ograniczono do zaledwie stu dwudziestu dwóch krypt, które nigdy nie miały nikogo ratować, tylko stać się areną okrutnych eksperymentów mających na celu sprawdzenie ludzkich zachowań w obliczu wystawienia na ekstremalne sytuacje.
Wyniki badań miały posłużyć Vault-Tec oraz Enklawie do stworzenia nowego, lepszego społeczeństwa odpornego na trudy postapokaliptycznej rzeczywistości. Vault-Tec dbało o to, by zbudować jak najlepszy wizerunek, po to by do samego końca jego działania nie wyszły na jaw. Pierwsza twarz krypt, Cooper Howard, nienawidził Vault Boya bardziej niż ktokolwiek inny. Nie chciał też, by fani kojarzyli go z występów w reklamach firmy. Vault Boy pojawia się w Pip-Boyu, przenośnym komputerze firmy Robco, przez co czasami jest błędnie mylony z maskotką urządzenia, którą alternatywnie zwie się Vault Boyem dwa tysiące. Jak już wspomniałem, taka wpadka zdarzyła się twórcom Tacticsa, w którym możemy przyłączyć go do drużyny. Żeńskim odpowiednikiem Vault Boya jest Vault Girl, a w filmach często towarzyszą mu także inne postacie, mieszkańcy krypty, ale i reprezentanci firm, jak Nuka Cola, Slocum's Joe czy Petro Chico. Jednym z najpopularniejszych gadżetów Vault-Tec są figurki z ruchomą głową z wizerunkiem Vault Boya. W grach, począwszy od części trzeciej z wyjątkiem New Vegas, za ich zbieranie otrzymujemy różnego rodzaju bonusy, premie do statystyk oraz umiejętności. Vault Boya zaprojektował Leonard Boyarsky, który sugerował się wyglądem pana z Monopolii. Wpadł też na pomysł kart inspirowanych planszówką, przedstawiających postać w różnych czynnościach w humorystyczny sposób. Elementy interfejsu. Duży wpływ miał także film obrony cywilnej Duck and Cover. Vault Boy parodiował dualizm epoki, radosny optymizm oraz paranoję. Za rysunek odpowiadali George Almond oraz Trammell Isaac, który ostatecznie ukształtował wizerunek, jaki znamy dzisiaj, choć z kolejnymi częściami ulegał on drobnym zmianom, odświeżeniu. Aktualnie od części trzeciej za wizerunek Vault Boya odpowiada pani Natalia Smirnowa. Także drodzy widzowie, to już w zasadzie wszystko, o czym chciałem wam opowiedzieć. Do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale. Mówił do was Liduh, a to było KryptaTV. Trzymajcie się, cześć!